Anarchia. Miejsce, gdzie nie ma żadnych zasad i nikt nad nami nie panuje. Możemy tu robić to, co nam się żywnie podoba, tak jak na dwa B dwa T. Jest tylko jedno ale. Grają tu sami twórcy, którzy nie wiedzą, kto tak naprawdę jest właścicielem serwera, bo pozostaje on anonimowy. Niestety nie udało mi się być na starcie serwera, przez co zacząłem grę z dwudniowym opóźnieniem. Musiałem zatem uważać na graczy, którzy mieli już jakąś przewagę.
Nie, ja idę sobie jedno serce na start załatwić.
What? Zacząłem od zdobycia podstawowych itemów. Czułem też na karku oddech Sagiego, więc nie mogłem pozostawać zbyt długo w jednym miejscu. Dogadałem się w międzyczasie z Kapim, aby dał mi coś na start. Nie miał przy sobie enderchesta, więc ruszyliśmy do jego bazy. Co co robi bambus?
Nie, zabrałem.
What the hell?
Ty znalazłeś bambusa na pustyni?
No.
To ja wiem, gdzie jesteś.
A to jest jakoś dużo tych bambusów, lol.
No to nie, jak ja będę...
A, tu dżungla, tu dżungla jest, no. Musiałem jakoś zmylić Dranhisa, bo na ten moment ufałem tylko Kapiemu, a moja śmierć równałaby się ze stratą serca, które dostaje każdy po zabiciu kogokolwiek na tym serwerze. Dotarliśmy do tymczasowej bazy. Kapi dał mi diamentowego seta i pożyczył kilof, abym mógł efektywnie kopać i nadgonić innych graczy. Git jest, jeszcze diaksy. Kopałem tak jakiś czas, skupiając się głównie na diamentach. Coś tam uzbierałem, ale zajęło mi to naprawdę sporo czasu. Następnie postanowiłem szukać miejsca do osiedlenia się i znalazłem coś idealnego. Grzybową wyspę. Jak na razie nie miałem stałych sojuszników, jak i wrogów, ale wiedziałem, że będzie ona szybko znaleziona. A mimo przyszłych grifów chciałbym ciągle ją naprawiać i na niej mieszkać. Pierwszą rzeczą, którą tu zrobiłem, to zebranie jedzonka i trochę skóry, która przyda mi się później na enchant. Zbudowałem też prowizoryczny monument, taki a la wjazd czy coś na wyspę. A samą bazę nazwałem minus pięć i pół K base. Zrobiłem zagrodę dla krówek i przygotowałem miejsce na farmę, żeby jakoś to się zaczęło prezentować.
Chciałbym, żebyśmy się umówili, że spawna po prostu nie ruszamy, żeby ładnie go zrobić.
Hm.
Wiesz, ktoś może, no, ktoś komuś może to nie pasować i może będzie grifował, ale wtedy tego osobnika zabijemy po prostu. Wiesz,
Nagra film, zgrifowałem całego spawna, wszyscy chcą mnie zabić.
Zobaczymy.
ja bym sobie pobudował fajne rzeczy na spawnie.
No można, możesz też budować na przykład z obsydianu. <laughs> Tego mi się na pewno nie będzie chciało niszczyć. No właśnie, możecie tego nie wiedzieć, ale od początku chciałem zrobić coś ciekawszego na spawnie. Szczerze nie wierzyłem, że będzie im się chciało coś tam budować, więc zbytnio nie przejmowałem się słowami Sagiego. A co do Sagiego, to postanowił on zbudować autostradę ze spawna w Netherze prościutko do mojej nowej bazy. No ładnie. A na niej zacząłem zasadzać trzcinę, zaorałem i powiększyłem pole, jak i ilość krów w zagrodzie. W końcu zrobiłem enchant i oczywiście musiał odwiedzić mnie ten jegomość. Po co on tu przyszedł? Nie wiem. Wracając, przyszła pora na kopanie kwarcu, bo level jakoś trzeba było nabić, żeby zenchantować wszystkie przedmioty potrzebne mi do przetrwania. Właśnie wszedł mi kilofik Efficiency cztery, Unbreaking trzy. Połączę go tutaj z tym. Okej, tak, pięć trzy trzy.
Całą noc tak naprawdę kopałem. Skopałem bardzo dużo złota i debrisu. Teraz sobie skopiemy cały ten gold tą fortunką i zobaczymy, ile wypadnie. Patrzcie, jak to wygląda. Nie widać, że to jest ogólnie cztery staki. Dobra, już wszystko skopane. No parę godzin w- kopania w netherze daje nam fest dużo debrisu i trzydzieści bloków złota. Ruszyłem na spawna, żeby wykonać pierwszą i jak na razie to największą budowlę na serwerze. Chciałem, żeby to miejsce przypominało bardziej dwa B dwa T i anarchiczny spawn, bo tu chodzi się coś za łatwo. Zabrałem się zatem do roboty i rozpocząłem projekt największego wulkanu, grifu czy coś w tym stylu na spawnie. Robiłem to zazwyczaj w nocy, a jak ktoś wbijał na serwer, to przestawałem, żeby nie domyślili się, że to ja. Oczywiście od tak monotonnej czynności, czyli ciągłe lanie wody i lawy, czasem wyłączał się mózg. O nie, zniszczyłem sobie lawę. Fuck. Dobra, godzina roboty. Prezentuje się to mniej więcej tak, już woda zlatuje na dół. No na razie jestem na sto siedemdziesiątej chyba dziewiątej kratce tam. Trzeba dobić do dwusetnej, bo na razie wrażenia trochę nie robi. Jest dosyć spore, ale będzie historyczna budowla. Przejdźmy do bardziej nielegalnych czynności, czyli bugów gry pozwalających nam duplikować itemy, tak zwanych dupów. Bardzo ciężko było mi znaleźć coś sensownego na wersję jeden osiemnaście jeden, ale odkryłem jedną rzecz, która no nie do końca zadziałała, ale może się przydać w innym aspekcie. Yy, byłem sobie zabić ośmiorniczki i kurczaka, żeby stworzyć coś takiego. Dowiedziałem się o jednym z dupów na jeden osiemnaście jeden na serwer Paper i Spigot. Postanowiłem go wykorzystać. Nie wiem, czy on działa właśnie. Minusy tych dupów na Papera i Spigota serwery są takie, że one są bardzo szybko patchowane przez team deweloperów. No i tak, ten dupe wymaga tak książki, którą stworzyłem. Potrzebne było stworzenie tego z biblioteczki tam półpłytek. Trzeba wsadzić tu książkę. Tutaj moje wszystkie przedmioty, które chcę zduplikować, czyli mój set. Ogólnie nie, nie mam pojęcia, czy to zadziała, także będę to testował, bo generalnie może nie zadziałać przez to, że powinno się zapisać serwer przed tym. Ja nie mam dostępu do tych komend. To jeszcze jedną modyfikację trzeba było pobrać, żeby to zrobić i spróbujmy. O, chyba działa, nie mogę otworzyć skrzyni. I teraz sytuacja wygląda tak, że miejmy nadzieję, że serwer ma autorestarta. Chyba ma, bo już tu widzę, że działa. Okej, serwer działa. Generalnie chodziło o to, żeby włożyć itemy do skrzynki. Serwer musiał się przed tym zapisać, a następnie ja go crashowałem, dzięki czemu przedmioty powinny być i w skrzynce, i w moim ekwipunku. Niestety to nie zadziałało, bo nie mogłem zapisać serwera, przynajmniej tak sądzę, że taki jest powód, dlaczego to nie wyszło. I to chyba przez to, że się nie zapisuje serwer, kurczę, że ja nie mogę go zapisać jakoś. Nie przejmowałem się i ruszyłem dokończyć mój wulkan na spawnie. Tutaj ktoś, <laughs> ktoś widzowie zrobił sobie jakiegoś placka z dirta.
Nie wiem, po co ma to służyć, ale tylko mi pomoże w dalszym griefie, także dziękuję. Okazało się, że dexsi zbudował tam wyspę przyjaźni. Jest to przyjazne miejsce do odpoczynku na spawnie. Jednak robota musiała zostać dokończona, a wyspa koniec końców powstała na szczycie wulkanu. Wulkan ma być na trzysta dwudziestej kratce Y, jest na dwusetnej. <laughs> Let's go. A to jest takie pracochłonne. Im wyższy ten wulkan, tym więcej czasu zajmuje lawie, żeby spłynęła na sam dół. Na stworzenie tego poświęciłem łącznie około pięciu godzin. Pracowałem nad tym jakieś trzy noce w okolicach godziny drugiej. Ale w końcu udało się. Mount Cobble West stoi na spawnie. Na jak długo? Tego nie wiem, ale raczej nikomu nie będzie się chciało tego psuć. Widzowie, proszę zobaczyć. Y trzysta dziewiętnaście. Sam wierzchołek, żeby był trochę mniejszy, nie czekałem, żeby się długo rozlewała ta lawa. Udało się. Tutaj specjalnie nie, nie napisałem, kto to zrobił. Myślę ogólnie, że podejrzewałem, że to ja zrobiłem. O kurde. No jest to ogromne, jest to, jest to serio ogromne. O kurde, coś nie, coś potrafię. Pamiętacie wcześniejszego dupe'a, który nie działał? Tak się składa, że on crashuje też serwer i postanowiłem to wykorzystać na chłopakach. Leciutko przytrollować, ale tylko tak delikatnie. No i chyba do dzisiaj nie wiedzą, że zrobiłem to ja, także zobaczcie.
Dobra, gościu walczy z Sharpness piątki. Lag jest. No i fajny serwer ogólnie.
Co jest?
Aż bania mu padła.
A, bo to ta baja z cheatów, co że jak mnie zabiją, to lag jest i mówię.
Co jest ty? Czy...
Faktycznie.
Ej, cheatery się biją i kurwa serwer wywala, nie? Faza. Postanowiłem powiększyć swoją farmę, żeby jakoś ładniej to wyglądało, a w przyszłości chciałbym zamienić całą taką wysepkę w pole zboża. Zbudowałem też prowizoryczną flagę na wyspie jako takie małe urozmaicenie i szczerze nawet spoko to wygląda. Następnie zająłem się transportem villagera do mojej bazy. Nie korzystałem z nich ogólnie zbyt często, więc nie do końca wiedziałem, jak działają. Zrobiłem z niego bibliotekarza i zacząłem się tradować, poszukując książki z mendingiem. Myślałem, że pokaże się ona w jednym z ostatnich trade'ów, ale jak wiecie, myliłem się. Znalazłem za to inną wioskę i tam stawiałem i niszczyłem lektern, aż w końcu udało się. Wchodź tu. Co ty masz? Jest! Mending, jest mending, jest mending, jest mending. Ale sztos. Dobra, pyk, pyk. Mending. Kurde, tylko nie mam emeraldów, się wyprztykałem, jak jestem baran. Zacząłem wymieniać się z innymi villagerami za emeraldy i koniec końców zdobyłem trzy książki z mendingiem, co jak na początek w zupełności mi wystarczyło. Dziękuję ci bardzo. Jeszcze tu wrócę. Spróbuję zdobyć emeraldy i jeszcze tu wrócę. Postanowiłem dodać ten enchant na całego swojego seta. Buty akurat już miały mending, więc miałem obecnie najlepszą zbroję w grze. Ale też będzie trzeba dać mending na elytrze. No jeszcze przydałyby się ze cztery książki. Spróbuję pokopać emeraldy, czy jakoś zdobyć i będzie, będzie wszystko cacy. Po drodze na kopanie emeraldów zabiłem przywódcę pillagerów i poszedłem zdobyć mój pierwszy totem. Chowajcie się do domu. Szczerze to myślałem, że rajdy są nieco trudniejsze, ale z netherite'owym setem po prostu łatwo idzie go ukończyć. Koło niego mi chodzi.
Jest, mam totem. No i teraz powinny być darmowe trady. Fajnie, że się cieszysz, teraz <laughs> dawaj mi mending, byku. O, gość ma książkę Unbreaking trzy, ko kurde droga, ale opłaca się, raczej się opłaca, wezmę ją. Próbowałem zrobić kolejnego villagera z mendingiem i po wielu staraniach udało się. Jego ceny były sporo obniżone, bo uratowałem mu wioskę. Chociaż i tak dużo się cenił. Bierzemy, bierzemy tyle, ile możemy. Ile mendingów najpierw? Raz, dwa, trzy, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć mendingów mam. Naprawiam elytrę, dodajmy do elytry mending i unbreaking. O kurde, osiemnasty level potrzebuję. Idę sobie po expić, żeby móc dodać do, do kilofa, do miecza. Najważniejsze do elytry mending. Idę sobie pokopać kwarc w takim bądź razie. Kwarc kopałem przez jakiś czas, aż w końcu stwierdziłem, żeby iść do endu i zdobyć trochę obsydianu. Poświęciłem na to jeden wieczór, na oko było to około dwie trzy godziny i wykopałem trzydzieści pięć stagów obsydianu, które schowałem do skrzynki pod ziemią koło enchantu na mojej wyspie. Nie wiem jak, ale Sagi znalazł i ukradł ten obsydian, za co należała mu się kara.
Nie, bo se latam na elytrze tutaj.
Hity nie wchodziły mi za szybko i postanowiłem wylać wodę, co było ogromnym błędem, bo Sagi wyperełkował się z portalu.
Do bloku.
Czego?
Piotrek, co ty kurwa robisz?
Niestety, wkopał się pod ziemię na shifcie i szanse na znalezienie go były marne, ale powiedział, że odda mi obsydian.
Piotrek, ja ci to oddam, nie zabijaj mnie, dobra?
No to masz pięć minut, jak tego nie będzie, to cię zabijam.
Idę przynieść, idę przynieść, ale trochę zużyłem, jak uciekałem przed tą teraz.
Nie interesuje mnie to, ma być wszystko co było.
Idziesz o wykopać. Idziesz kopać.
Dobra, idę, Piotrek, idę, idę.
Jak mi oddasz obsydian, to się nie będę bił. W międzyczasie Kapi dał itemy Sagiemu, któremu wcześniej obiecał. Coraz mniej wierzyłem w to, że odda mi on skradziony obsydian.
O!
Słuchaj, daj coś jeszcze, daj, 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 daj.
Masz ten obsydian czy nie?
Ale wy się... Nie, nie, nie! Macie się nie bić.
Daj, daj, totemy, daj totemy, daj,
Dajesz obsydian czy nie
Macie
daj totemy.
dajesz?
się nie...
Ale daj totemy.
Nie. Macie się...
Dajesz obsydian czy nie dajesz?
No zostaw! Kur... Nie. Ja tu się wtrącam, żeby się nie bili. No kur... Nie. Zaraz mnie pojebie.
Nie dajesz obsydianu.
Daj, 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 daj.
Proszę się nie bić.
Dajesz czy nie oddajesz?
Ja się sobie wtrącam.
G G.
Oddam, Piotrek, ale możesz mnie nie bić.
To oddaj obsydian.
Nie no, tak szczerze, Piotrek, nie mam wszystkiego przy sobie teraz.
Lepiej zatrzymać
No to gdzie masz wszystko?
Na spawnie zostawiłem w skrzynce. Też.
No to co ty tu robisz?
Przyszedłem ci kaw... No nie bij mnie i tak nie dostaniesz wszystkiego. Ej, to cheaty, cheaty, cheaty.
Z pomocą przyszedł mi Śmieszny, który próbował razem ze mną wymierzyć sprawiedliwość. Jednak Sagi ciągle uciekał, nieudolnie próbował nas zabić, podkopując nederowy tunel.
Ale wy cheatujecie, tak nie wolno. Oj, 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 oj.
Chłopaki co se kontencik robią o drugiej w nocy.
A potem postanowił zgrifować mi wyspę, paląc enchant, niszcząc wszystkie skrzynki i zabijając krowy. Chyba spawn jednak nie będzie niezgrifowany.
Chciałbym, żebyśmy się umówili, że spawna po prostu nie ruszamy, żeby ładnie go zrobił.
Cała akcja działa się koło drugiej w nocy i Sagiemu chyba zrobiło się głupio, bo wiedział, że dbam o swoją wyspę i mi bardzo na niej zależy. Postanowił więc zwrócić obsydian i dać mi coś w prezencie. Dostałem księgę zmartwychwstania, która pozwala na odrodzenie gracza, który stracił już wszystkie serca, czyli kiedy umarł dziesięć razy, nie zabijając przy tym nikogo. Jest to obecnie najrzadszy przedmiot na serwerze i na pewno mi się przyda. Gdy tylko myślałem, że będę miał już święty spokój, coś znowu się stało. Po trzech dniach od ostatniej odbudowy wyspy i mojej nieaktywności na serwerze, ktoś ponownie ją zniszczył. A kto zniszczył moją wyspę?
Yy, szczerze to nie wiem, ale może się będę się starał o tym dowiedzieć.
dziewiątego kwietnia Dranhis się tu podpisał rzekomo. Nie wierzę, że to był on.
Okej, no to już wiesz, to serio był Dranhis.
Serio?
Gadaliśmy jeszcze wczoraj, gadał o tym, że ci rozwalił, plus jeszcze wczoraj stary, my stoimy na, na tej wyspie przyjaźni, nie?
Jak... Mhm.
Chłop zaczął kryształy rozsadzać przy każdym. Tak po prostu.
Oczywiście Griff został przeze mnie bardzo szybko odbudowany. Mimo to policzę się z Dranchisem, bo odważył się tu wejść i zbezcześcić moją bazę. A jeżeli ty chcesz dołączyć na anarchię, zajrzyj w opis filmu i przeczytaj wymagania.